Witam Was ponownie. Jak zwykle sprawy techniczne spowodowały przerwanie nagrania. Skończyłem chyba, jak powiedziałem Wam o tym, o telefonach, gdzie płaciliśmy za każdą minutę, a obecnie nie mamy już takich limitów, gdzie za każdą minutę płacilibyśmy, tylko płacimy abonament jeden. <clears throat> I ten abonament powoduje to, że możemy rozmawiać bez limitów, ile chcemy, z kim chcemy i gdzie chcemy. Jest to dla nas już taką normą, jakiej wcześniej nie było. Wcześniej to był produkt bardzo potrzebny. Ja się może tutaj troszkę jeszcze usunę przed tym słońcem, ale był to dla nas produkt taki ekskluzywny, wyjątkowy, bo taki miał być, żeby nas uzależnić, żebyśmy mogli się do tego przyzwyczaić. Bardzo podobnie było z cukrem, bardzo podobnie było z chlebem. To był produkt wielkopański, biała mąka to było ze stołu pańskiego. I potem my, jako nasi przodkowie, pragnęli tego czegoś wspaniałego, co jedzą panowie na dworskich stołach. No i stał się dla nas chlebem powszednim. Cukier stał się dla nas cukrem powszednim. I staliśmy się powszednimi niewolnikami, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, czy to niewolnikami w znaczeniu uzależnienia od telefonu komórkowego, czy od innego środka medialnego, czy od pożywienia, które musimy zjadać, bo tego wymaga nasz organizm. Tak się przyzwyczaił, że bez tego nie wyobrażamy sobie życia. I modlimy się nawet o to, chleba naszego powszedniego, aby Pan nam dał, zesłał z nieba. Widzicie, zacząłem wam mówić o tym niewolnictwie, o tej ziemi. Czy wielu z was płacących podatki, ja, ty, czy zdajemy sobie sprawę, że może istnieć świat bez podatków? Nie, żeby one były małe, minimalne, w ogóle bez podatków. Że moglibyśmy istnieć w świecie, gdzie nie płaci się podatku, czyli nie płaci się haraczu za to, że stąpamy po danej ziemi, że jesteśmy właścicielami kawałka jakiegoś gruntu, jakiegoś dachu nad głową, że nie musimy za to w ogóle płacić nikomu nic. Bo przecież to, że mam dom, nie zawdzięczam tego obecnemu czy wcześniejszemu rządowi. To, że mam ziemię po moich przodkach, nie zawdzięczam tego panu prezydentowi jednemu, drugiemu, dziesiątemu. Przecież to nie oni kupili tą ziemię, nie oni tutaj osiedlili moich dziadów i pradziadów. Ale ich administracja żąda ode mnie, abym ja, ty, abyśmy za to płacili. Tak samo jak nikt jeszcze nawet za komuny nie żądał od nikogo, chyba tak nie było, żebyśmy płacili za oddychanie. Jak wjeżdżamy w jakąś strefę, gdzie jest zdrowe, świeże powietrze, jeszcze nieskażone, nie zdążyło być zapaprane tymi truciznami, to płacimy obecnie podatek klimatyczny, czyli podatek za oddychanie, za to, że mamy możliwość oddychania powietrzem.
Mówię o tym, bo dochodzimy do pewnych takich sytuacji absurdalnych, ale te absurdalne sytuacje są nam podawane w znieczuleniu. Podają nam to jako coś, co jest naszym dobrem i co jest dla naszego dobra. Na przykład ochrona przyrody. Chronimy tą przyrodę po to, żebyśmy mogli w tej przyrodzie żyć. I chronimy ją tak, że są miejsca, gdzie nie wolno nam na przykład wchodzić w pewne rejony, bo jesteśmy człowiekiem. Jesteśmy w mieście i są miejsca, gdzie nie wolno człowiekowi wejść na trawę. Trawa rośnie, ale nam tam nie wolno stanąć. Są zakazy i za to są mandaty, jesteśmy karani. Wjeżdżamy na przykład do miasta i nie możemy zaparkować bezpłatnie. Za wszystko musimy zapłacić. Płacimy firmie parkingowej, która wynajmuje ten teren na przykład od miasta, która bierze sobie część z tego zysku, a część z tych pieniędzy odprowadza do miasta. Po co odprowadza do miasta te pieniądze? No żeby miasto miało na swoje jakieś tam wydatki, nie? Uzasadnione czy nieuzasadnione, raczej uzasadnione, ale tam wydatki. Wszędzie, gdzie się ruszymy, wszędzie musimy płacić. Za oddychanie, za życie, za swoją ziemię, rozumiem, za zużywanie na przykład prądu elektrycznego. Ktoś jakieś dobro do nas dostarcza, czy gaz, czy ropę do naszego samochodu. Rozumiem to jak najbardziej. Ale tutaj nic nikt nikomu nie dostarczył. Nasi przodkowie, czy my sami kupiliśmy sobie ten kawałek dachu nad głową, ten kawałek ziemi, a musimy za niego płacić. Non-stop. Pod rygorem, że zostanie nam to odebrane, kiedy nie będziemy płacić. Czyli jest to pewnego rodzaju dzierżawa. Zamiast powiedzieć, słuchajcie, macie dzierżawę wieczystą, na zawsze do momentu przerwania tej dzierżawy. Jesteście dzierżawcami tej ziemi. To byłoby bardzo uczciwe, jasne i logiczne. Ale co by to spowodowało? Spowodowałoby to, że wiele, wiele osób takich jak ja straciłoby mieć ochotę na posiadanie jakiejś dzierżawy. Po co mielibyśmy obciążać się jakimiś dodatkowymi ciężarami i dodatkowymi kosztami, na które trzeba pracować? No przecież to jest logiczne. Więc mówią nam, system mówi nam tak, że to jest nasze, że jest to nasza własność. Albo tłumaczenie mamy inne, że te pieniądze są potrzebne po to, aby tą ziemię, na której żyjemy, aby ochronić, żeby było na wojsko, na policję i takie inne rzeczy. Żeby było na drogi dojazdowe, żebyśmy mogli się przemieszczać z miejsca do miejsca. No i mamy te drogi, super autostrady, super trasy szybkiego ruchu, ale cóż znowu? Dojeżdżamy do tej autostrady, chcemy na nią zajechać, na nią wjechać, żebyśmy się przemieścili z jednego miasta do drugiego. I cóż się okazuje? Okazuje się, że jest bramka. Możemy przejechać, jeżeli dokonamy pewnej opłaty. No to najpierw zabrano nam te pieniądze, żeby to wybudować, że jest to nam niezbędne, potrzebne, po czym znowu zabierają nam pieniądze za użytkowanie tego zbudowanego z naszych pieniędzy. Nawet jeżeli pożyczyło państwo pieniądze gdzieś, skądś, od kogoś, żeby to wybudować, to przecież my z naszych podatków musimy zebranych, musimy to oddać z nawiązką, z procentem.
Czy my jako normalni ludzie wyobrażamy sobie kraj, wyobrażamy sobie miejsce na tej planecie, gdzie nie płaciłoby się podatku? Żadnego podatku. Czy jest to w ogóle możliwe? Nie mały podatek, tylko żaden. Że państwo, czyli czy to, co tam jest, ten twór, nie zabiera od nas nic, jeżeli nie mamy ochoty na to coś dać. Czy myśleliśmy kiedykolwiek w ten sposób? Ilu z nas tak myślało? Nie płacić podatków. W ogóle. Zaraz będzie takie myślenie uwarunkowane. To w takim razie z czego to państwo będzie mieć pieniądze na funkcjonowanie? No to odpowiedź jest taka w sumie prosta. A co mnie to obchodzi, skąd oni wezmą pieniądze? Niech się martwią, skąd wziąć pieniądze na funkcjonowanie, prawda? Czy oni się martwią, skąd ja wezmę pieniądze na podatek od tej ziemi, który muszę zapłacić? Czy przychodzi do mnie doradca i mówi, panie Piwowarczyk, pan nie płacisz za ziemię, my tu panu pomożemy, jak zrobić, żeby pan płacił za to. Musi pan pracować na tej ziemi, jak pan wyprodukuje płody rolne, sprzeda je, to odprowadzi pan część, ale to jest podatek od płodów. To pan odprowadzi na tą ziemię, na której pan te płody wyhodował. Rozumiecie to? Prawda? Jakie to jest przewrotne i perfidne. A wyobraźcie sobie sytuację, kiedy ten aparat państwowy, nie mając dostaw z naszych podatków, mając tam jakąś tam władzę, którą rzekomo my im daliśmy im, pozwoliliśmy, że nam wchodzą na głowę i robią z nami co chcą. Nikt się z nas nie buntował, nie zbuntuje, bo za chwilę przyjedzie aparat ucisku, zrobi porządek ze mną, z tobą i z każdym, który próbuje coś tutaj zmienić. To wtedy, gdyby nie mieli tych dostaw tego surowca w postaci tych naszych pieniędzy tam z tych podatków, co musieliby zrobić? No musieliby zrobić, że te drogi, które budują, musiałyby same na siebie zarabiać. Ale gdyby państwo na przykład miało stacje benzynowe, wszystkie ich, nie jakieś z innego kraju, z trzeciego, z piątego kraju, nie, tylko wszystkie ich, te rządowe, ustawiłoby przy drogach te stacje paliwowe, to brałoby zysk z tego paliwa, no od nas, od kupujących, którzy chcielibyśmy jeździć. Przecież ja nie będę miał swojej stacji benzynowej, bo po co mi to, jak mogę kupić? Więc jadąc do tej stacji, tankując mój samochód, płacę im, a oni mają w tym momencie na zrobienie tej drogi. No przecież to jest proste, prawda? Nie akcyzę. Państwo zarabiałoby, miałoby zysk, tak jak ja prowadząc swój interes, ty prowadząc swój interes, miałby swój zysk, czyli wartość dodaną do kosztów wytworzenia tego twojego produktu czy twojej usługi. Państwo również by zrobiło to samo dokładnie. Dlaczego państwo tego nie zrobi? Dlaczego państwo nie doda swojego zysku normalnie przy produkcji, wyciąganiu na przykład gazu ziemnego, czy wydobywaniu węgla, tylko jest jakaś akcyza, czy nawet robieniu alkoholu. Niech ma ten zysk, niech państwo robi ten, niech ma państwo jedną firmę, drugą firmę, spółkę swoją, ale nie jakiś, gdzie obcy kapitał nie wiadomo skąd gdzieś tym zarządza, bo ma pakiet większościowy, a nasz rząd gdzieś tam ma jakiś mały udział.
Wiecie, dlaczego tak jest? Bo to jest potrzebne, żeby zarządzać stadem, żeby mieć kontrolę nad stadem, nade mną, nad tobą. Żebyśmy w tym ogłupieniu nie rozumieli pewnych podstawowych zasad. Jeżeli oni na przykład nie wiedzą, jak kierować tymi stacjami benzynowymi, nie wiedzą, jak czerpać z tego zysk, no to trzeba, niech się zmienią. Niech przyjdzie taki, który będzie wiedział i umiał tym zarządzić. Ale w tym momencie, jeżeli mają tam nieudaczników w różnych tych swoich działaniach, to kosztem tego nieudacznictwa jesteśmy my obarczeni, my obywatele codzienni, którzy jesteśmy normalnie poddani pod ten aparat po prostu represji. Jeżeli ja, prowadząc firmę, jestem nieudacznikiem i nie umiem tym zarządzać, to ja plajtuję. Nikt się tym nie przejmuje. Ale tam nie. Tam nie muszą umieć zarządzać. Zmieni się następny, następny, następny. Nieudacznik zastąpi nieudacznika. Ja nie mówię, że wszyscy. To nie chodzi o to, żeby była ocena, ale widzę efekty tego działania. Efektem tego działania jest to, że obarczanie nas, obywateli, wszystkimi ciężarami jest coraz większe. I tak jak ta książka tutaj, List do niewolników, i to, co pan doktor napisał, to są listy do niewolników. Pierwsze pokazanie to jest, co powoduje, że jesteśmy tak bezwolnymi maszynami, które dają się prowadzić w sposób bardzo stosunkowo prosty za barchaty. I tak nami prowadzą. Tymi u góry tam też ktoś steruje, też nimi ktoś prowadzi. I po to o tym wszystkim mówię, że świadomość tego, iż sterowanie tym wszystkim odbywa się przez nasz stół, taki jak tutaj stoi, przez to, co jest na stole i to, co podajemy do naszych organizmów z tego stołu. Jeżeli podamy do naszego organizmu truciznę i zjemy tą truciznę, taką mocną, no to po prostu od razu umrzemy. Albo od razu zachorujemy. I to jest bardzo proste. Ale jeżeli trucizny podawane są nam stopniowo, na skutek zatrutych, trujących, niejadalnych pokarmów albo dodatków żywieniowych do tych pokarmów, to my się nie zorientujemy tak od razu. My będziemy chorować. Tak jak kiedyś było tak, że do rzadkości należał człowiek chory, tak teraz do rzadkości należy człowiek zdrowy. Wszyscy prawie chorują. Każdy praktycznie, prawie każdy po 50 coś zażywa. Zażywa jakieś tabletki, zażywa jakieś inne substancje, które powodują, żeby w ogóle mógł funkcjonować. I to jest nienormalne. Kiedyś czegoś takiego nie było. To są czynniki zewnętrzne. Choroby biorą się z czynników zewnętrznych. Nawet choroby psychiczne biorą się z czynników zewnętrznych, które wywołują pewne zmiany w funkcjonowaniu naszego układu nerwowego.
To tak tyle tytułem takiej gawiedzi, takiej opowiastki na temat niewolnictwa. To wiecie, to jest moja opinia, ja tak to widzę. Każdy z Was może to postrzegać zupełnie inaczej, ale to jest mój kanał i ja tutaj mogę sobie powiedzieć to, co mam ochotę, a do Was waszą wolnością jest to, że możecie tego wysłuchać do końca, możecie to wyłączyć po pół minucie albo w ogóle tego nie słuchać, także przynajmniej ta resztka tej wolności gdzieś tam w nas jest. To jest nasz zakres. W naszą wolnością prawdziwą jest to, jakich dokonujemy wyborów na talerzu. Czy położymy tam schabowego, czy położymy tam pajdę chleba, a może położymy tam ugotowane na miękko żółtko z jajka. To są nasze prawdziwe wybory, gdzie jeszcze ten urzędnik z dalekiej Brukseli nie zaingerował, a już próbuje. Powolutku próbują wejść nam na talerz. W postaci numeracji za chwilkę. Tu już się zaczęła z kurami, wcześniej ze świnkami, wcześniej jeszcze z bydłem, kolczykowanie, sprawdzanie, liczenie, bo oni doskonale wiedzą, że regulacja stada, nadzór nad stadem dokonuje się przez jedzenie, przez stół. Gdy będziemy jeść te pająki, co oni tam nam podadzą, będzie to bardzo proste. Będziemy mieć dostarczane pożywienie zupełnie inne, które powoduje zupełnie inną pracę naszych mózgów i łatwiejsze zarządzanie. I z taką sympatyczną myślą Was pozostawiam. Życzę wszystkim bardzo miłego dnia, pięknej wiosny, bo to już u nas już praktycznie za progiem. Także mam nadzieję, że jeszcze z przyjemnością Wam ponagrywam. Może coś przeczytam. Jeszcze się wgra? Nie, może Wam jeszcze przeczytam taki mały fragment. Można zgromadzić miliardy danych, dane te wprowadzić do milionów komputerów, ale jeśli komputery te są źle wykonane i pracują w warunkach, przy których muszą działać źle, to skutki takiej pracy muszą być błędne i tylko błędne być mogą. Takimi źle wykonanymi komputerami, zawsze źle zaopatrywanymi w części zamienne, zmuszonymi do pracy na paliwach i innych źródłach energii, które wykluczają możliwość poprawnego działania, są mózgi ludzkie. Mózgi tak zwanych uczonych funkcjonują najgorzej, bo tak są zasilane. I tym miłym cytatem z odpowiedzi na listę pana doktora Jana Kwaśniewskiego kończę to dzisiejsze nagranie dwuczęściowe. Wszystkim życzę raz jeszcze miłej wiosny, miłego, miłego dnia i do usłyszenia.